Witam was bardzo serdecznie, moi byczki malinowe, w kolejnym odcinku C S G O Skinsa, gdzie dzisiaj przy niedzieli Boże bitwy, zobaczymy, jak nam pójdzie, ale będą to bitwy na najdroższej skrzynce na stronie. Nie licząc oczywiście jokerów i boostów, po prostu zwykłą cenę standardową skrzynki. Ale zanim to oczywiście wspomnę tutaj o moich konkursach, gdzie w tym momencie cztery skinki do zgarnięcia. Gratulacje tutaj, Damian, za zgarnięcie M cztery. Wczoraj ją dodałem i od razu dzisiaj zleciała. Gratulacje, Damianek, cztery skiny do wygrania, koseczka tutaj, cała praktycznie główna nagroda jeszcze tutaj jest. Więc życzę powodzenia dodatkowo również w tym odcinku. Do zgarnięcia macie takiego skina, że wziąć udział na niego należy zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, zostawić łapkę w górę, skomentować odcinek, a jeśli mnie lubicie, chcecie wesprzeć, to właśnie w tym miejscu możecie wpisać mój kod adiksoon przez dwa, gdzie dostajecie dwa złote i dziesięć groszy oraz dziesięć procent więcej do depozytu przy wpłacie. Pamiętajcie również, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Dobra! Odpalamy dzisiaj tutaj wroty, nie? Mam nadzieję, że dzisiaj bi-, a czekajcie, jak bitwy w ogóle nasze? Aha, my tu większość to praktycznie... No, <laughs> to wie... Patrzcie to, tak zielono! To chyba jeszcze nigdy w życiu nie było. Przez te tryby na, na trybie szar. Te bitwy na trybie szar. Ale okej, główne bitwy też. Dobra, underdog widzę, musi wlecieć. Musi underdog, tak na czutkę, jak tam na to patrzyłem. Oczywiście najdroższa w tym momencie skrzynia, kurwa, najdroższa to procentowa. Ja. Dobra, dajmy tutaj tak z dwie te procentówy. No niech będzie, no niech będzie. Nie, no zapomniałem, że teraz jest ta procentówa. Dobra, to po prostu zrobimy na najdroższych skrzyneczkach bitwy. I zrobimy to w taki sposób. Pierwsza, widzowie, bitwa. Let's go, no takich bitew dawno nie było. Underdog wjeżdża. No i na początku, czy będzie fart i będzie A W P Dragon Lore. No na szare coś tam dawała, tylko na szare to w większości tych A W P, które ostatnio dropnęliśmy, to nasi oponenci dropnęli. Może my dzisiaj? Niestety. Niestety. Ale teraz, teraz troszeczkę bardziej skrzynki wlecą, które dają większe nadzieje na jakiekolwiek lepsze skiny. Ja. Proszę. A nie, dobrze, dobrze, bo to underdog, dobrze. Dobrze, dobrze. Zapomniałem, zapomniałem. Dobrze, że trafił. Okej, no jeszcze tu jakiejś ogromnej przewagi nie mamy, ale wyszedł na prowadzenie, więc to mi się podoba. No lipa jak na razie na tych skrzynkach, jak na razie tragedia. Jak tutaj czegoś dobrego nie zarzuci, to ta bitwa się nawet nie zwróci, nawet jak ją wygramy. I może ta skrzynia troszeczkę większe nadzieje tutaj zrobi. No dwie skrzyneczki. Okej, dobra, te rękawiczki w dobrej cenie. I ostatnia.
Mamy. Ale no, jak na taką bitwę taki profit. No świeczka nie warta ryzyka. Ale dobra, najważniejsze, że wygraliśmy. Najważniejsze, że wygraliśmy i jeszcze ten odcinek się nie skończył. To jest najważniejsze. Możemy jeszcze się tutaj pobawić, więc bawmy się. Bawmy się. I tak szczerze, no ja bym tutaj najbardziej na tych skrzynkach się pobawił niż na tych procentówkach. Więc dajmy teraz szansę tym dwóm. I dajmy teraz standardową. Tak dla odmiany. I zapraszam do tańca hulańca i isamu. Let's go, let's go. No nie popisały się te skrzynie, no nie popisały się, ale gdyby w sumie nie te skrzynie, to z tamtych procentówek to by była tragedia. Te skrzyneczki jednak troszeczkę tam podciągnęły tą pulę. Teraz, teraz, teraz znowu tak średnio się popisują. No są tu skiny, które byśmy... Jakbyśmy trafili, to byśmy się posrali, a niestety nie chcą one lecieć. Oj. Oj, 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 no właśnie, droższy, droższy tutaj doplerek jest niestety od naszego emeraldzika. I wychodzi na prowadzenie. Niepokojące to jest niestety, bo zwiększa tutaj coraz bardziej z każdym skinem. No czekamy w końcu, aż nam coś wyleci, no to jeszcze jest do nadrobienia. Bo to nie są skiny, które te skrzynki wiem, że potrafią oddać. To jeszcze nie są te skiny. Tragedia. Ja. To jest tragedia jakaś, nie? Może ostatnia? Chociaż tutaj tak mało nie było, no tu było dwadzieścia. No i co z tego, jak i tak tą bitwę nie wygraliśmy. I tak tą bitwę nie wygraliśmy. Wiecie co, widzowie? Mamy tutaj na dobrą sprawę, kurczę, nie stać nas na Crimson Weba. Dobra, no to nie wydajemy jednak. Nie pierdzie, że to jest nieuczesana. Nie, to nie jest na, <laughs> to nie jest na pewno ona, to nie jest na pewno ona. Dobra, czekajcie. Prze- Ty, wygraliśmy chyba tam. Chociaż to jest chyba zwrot. Chociaż nie wiem, chyba wygrali. Nie, chyba wygraliśmy tam tą bitwę, chyba wygraliśmy. Nie. Nie, to jest... Nie, czekaj, co? A przegraliśmy, to był zwrot, okej. Dobra. To jeszcze nie jest ostatnia bitwa, którą zrobiliśmy. Nie, nie stawiliśmy jeszcze kropki nad i. I teraz to zrobimy. Posprzedawajmy sobie tutaj te tańsze skiny, którym tro-, które trochę nam się tu ich zebrało. Nawet nie trochę, jest ich tutaj naprawdę mega dużo w tym ekwipunku.
Ile z tego mamy? Dobra, już, już, hola. Hola, hola. I to sobie w ekwipunku, co mamy, zostawimy. Chociaż jeszcze te gówniane skiny wezmę, to wywalę. Aha, muszę odczekać. Boże. Okej, będę mógł dalej sprzedawać? Mogę. A sprzedajemy dalej. Nie jestem botem. Dobra. Let's go, let's go. Tylko teraz zastanówmy się, jakie my tu chcemy te skrzynie. Może byśmy teraz dali tej szansę. W sumie na dobrą sprawę, nie licząc procentówki, to jest najdroższa skrzynia na stronie. Chociaż to też jest taka procentówa. Dobra. Zróbmy tak, dziewięć skrzyneczek. Wy- musimy odkuć się za tamtą bitwę. Na początku spróbujmy luzem. I dajmy tutaj upust. Temu, co teraz... Ja. Dobra, całe szczęście ultrawiolet. Ultrawiolet to też jest taki lepszy skin z tej skrzyni, który może nam wypaść. Ale no lore w wystropiu, no poprzeczka wystawiona, poprzeczka postawiona dosyć wysoko i jeszcze bardziej tutaj. No cały czas na tym lore możemy jeszcze wygrać. Oj, teraz już nawet jak lore nam dropnie, to nie wygramy. Ja pierdzielę, ja pierdzielę, co jest? No dzisiaj, co tu się dzieje? No, że ani jednej bitwy? Musiała nadejść ta zła passa, musiała. No i nadeszła. Ja pierdzielę, trzy K. To są właśnie proce-, to są właśnie procentówy, to są właśnie procentówy. Dobra widzowie, ja się nie poddaję. Ja się nie poddaję i montuję teraz takie coś. Trzy osoby, dobra, jak tą bitwę przegramy, to już jest koniec, nie? Kończymy. Underdoga jeszcze dałem przez przypadek, ale niech będzie, nie, nie zmieniajmy. Nie zmieniajmy. Farta dzisiaj nie mamy. Więc może ten underdog będzie tutaj jak najbardziej wskazany. Tym bardziej, że teraz jest Joker, no to tutaj na tym Jokerze to trzeba mieć bardzo dużego farta. Let's go, no i Karuski niech tutaj lecą. Sypcie się, sypcie się. O, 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 o! Dwa Ikarusy tego, to mi się podoba. Dobrze, dobrze, początek dobry, teraz my <laughs> rękawice trafiamy. Ale dobra, jeszcze przewagę jeszcze mamy. I jeszcze teraz Adrian zwiększa swoją przewagę. Te skiny w tej skrzynce poszły do góry, ale skrzynka też poszła do góry. Więc to działa, zadziałało w dwie strony. Ładnie, ładnie. Czy to będzie pierwsza wygrana? Czy to będzie dzisiaj pierwsza wygrana?
No. Ładnie. Adriana już raczej... Adriana mamy, Adriana mamy, tylko tego Aleksa się boję. Dobra. Jak Ikarusa nie trafimy, to wygrywamy. Jezu, już wi... Jak zobaczyłem tą M cztery, to mi aż pod gardło podeszło. Ja, ja pierdzielę, dobra. Dobra. Jest dobrze. Robimy tak, sprzedajemy jeszcze to i jeszcze jedną bitwę zmontujemy. No pierwsza bitwa wygrana, chociaż i tak jest ogromny minus w tym odcinku. Ale jest nadzieja. Sprzedajemy. Okej, ile z tego? Siódemka. Dobra, to powtórzmy jeszcze raz tą bitwę. Tylko teraz standardowy tryb. O. I wygrywamy tą i kończymy ten odcinek. Może będzie końcówka przynajmniej dobra tego odcineczka. Lecymy, lecymy. dwanaście skrzyń. Teraz dla mnie potrzebne, ale naprawdę mamy mega dużego niefarta w tym, w tym odcinku i w ogóle nic nam nie leci, więc teraz może te Ikarusy na przełamanie dla nas jakieś. Dwa. A Ikaruski będzie pięknie. Alex tutaj dominuje, niestety koska ładna, ta koseczka w ogóle jest przepiękna, ale ładnie, my rękawiczki i, i samu też. Jeszcze nie nadgoniliśmy tego Alexa. Ale teraz już jest prowadzenie, teraz już jest prowadzenie. No i Karusik i mamy tą bitwę. I mamy tą bitwę. Dobra, let's go, let's go! Ale końcowa! Ale końcowa odcineczka. No jak już myślałem, że będzie totalna lipa, tak jest tutaj powrót. Potężny. Na dwie osoby bitew nie mogliśmy wygrywać i na trzy osoby wygrywamy. No pięknie. O, i Alex trafił. Alex jak Ikarusa tra... Ja pierdolę, nie, proszę nie. Nie, nie. Nie, proszę nie. Jeśli interesuje Cię szybka i bezpieczna wymiana i kupno skinów, zapraszam Cię na PirateSwap. Z kodem adiksoon dostajecie trzydzieści pięć procent bonusu do wpłaty.